Dzień dobry. Zapraszam Państwa na wywiad z wyjątkową osobą, Amerykaninem polskiego pochodzenia Joe Łosiakiem. W 1974 roku Joe porzucił pracę programisty komputerowego w Stanach Zjednoczonych i po raz pierwszy przyjechał do Polski, aby pomóc tutaj w rozpoczęciu amerykańskiej służby misyjnej Campus Crusade for Christ. Dzięki jego pracy katolicki ruch Światło - Życie mógł znaleźć się pod wpływem Ewangelii o darmowym zbawieniu z łaski. Wtedy również z USA do Polski trafiła broszura Cztery prawa życia duchowego, która do dzisiaj jest wykorzystywana do głoszenia Ewangelii. Joe przez cały czas swojej służby mógł spotykać wiele znanych ludzi, polityków, księży i głosić im Ewangelię. Swoją służbę w Polsce pełni do dzisiaj, regularnie odwiedzając nasz kraj. Przyjedzie ponownie w listopadzie 2021 roku. Tymczasem zapraszam na wywiad. Dzień dobry, Martyna Sikora. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Joe Łosiakiem.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że rozmawiamy dzisiaj i wierzę, że ta historia, Pana historia będzie taką inspiracją dla wielu naszych słuchaczy i dla młodych ludzi dziś w Polsce. Na początku chciałabym zapytać o to, jak się Pan nawrócił, bo wiem, że stało się to w wieku 13 lat, ale jak dokładnie do tego doszło, że oddał Pan swoje życie Jezusowi?
No zawsze wiedziałem o Jezusie w kościele. Widziałem Go na krzyżu, jak ja byłem małym dzieckiem i zastanawiałem się. I zrozumiałem, że On umarł z powodu mojego grzechu, ale wtedy nie wiedziałem, że On wziął moje grzechy na siebie i zapłacił całą karę i nawet stał się winien za moje grzechy. Ale słyszałem pierwszy raz, ktoś to wytłumaczył od Słowa Boże, Pismo Święte, Ewangelii, że Jezus jest po mojej stronie, bo potem, przedtem to zawsze myślałem, że Jezus będzie miał coś przeciwko mnie. A jak przyjdę, jak umrę, to On będzie mi pytał, co chcesz tutaj, mamy wszystko nagrane. I ja wiedziałem, że nie byłem doskonały, że grzeszyłem, ale słyszałem Ewangelii, że Jezus zapłacił karę za wszystkie moje grzechy i tylko chciał, żeby ja Jego i nikogo innego uwierzyłem.
Mhm.
Jak ja miałem prawie 14 lat. I to był taki początek dla mnie.
Mhm. Ale wiem, że też Pan wychował się w takiej kulturze katolickiej, tak?
Ja wychowałem się jak typowym katolikiem. Byłem ochrzczony, spowiedź, komunia i bierzmowanie.
Mhm.
Chyba wszystko policzyłem, jak już miałem 8 albo 9 lat. W takim kościele niekatolickim oczywiście, to nawet był taki niezależny baptystyczny kościół.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy jako młody katolik to wiedziałem, że ja mogę odwiedzić jakiegoś budynka niekatolickiego i poszedłem na zabawę na 31 Października w 1962 roku, to był Halloween w Ameryce, ale to była taka zabawa z dziewczynami w moim wieku i chłopcami i potem zaczęli śpiewać o Jezusie i potem ktoś głosił, jak możemy być zbawieni.
Mhm, rozumiem. No a w 1974 roku zdecydował się pan przyjechać do kraju za żelazną kurtyną, czyli do komunistycznej Polski. Dlaczego?
No to było prawie 12 lat po nawróceniu, jako młody chłopak. <clears throat> To Bóg w tym czasie przygotował mnie i zacząłem modlić się o Polskę w 70 roku, jak były rozruchy w Gdańsku w grudniu, a potem w 72 roku zdecydowałem, że jeżeli Bóg otworzy drzwi, ja przyjadę do Polski. I w 74 roku miałem zaproszenie od wyższej studiowanie tutaj w Polsce, żeby być studentem i dali mi stypendium, żeby tutaj przyjechać i studiować.
Mhm. Chciałam się też zapytać o to, jak to się stało, że poznał pan tu w Polsce, jak i w Stanach wiele takich ważnych osób, polityków, no i też księży, na przykład księdza Franciszka Blachnickiego, czy wtedy kardynała Karola Wojtyłę.
Każde spotkanie było przypadkowe, ale ja tak uważam, że Bóg to aranżował, bo ja nie planowałem spotkać się z żadnymi osobami, z kim ja spotkałem się przez tych lata, nawet moją żonę.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Czyli to wszystko takie Boże prowadzenie, tak, w każdej sytuacji.
Tak jest, ja bardzo wierzę i liczę na Boże prowadzenie.
Mhm. Właśnie chciałam się też zapytać o to, jak doszło do takiego przekazania Blachnickiemu tych broszurek Cztery prawa duchowego życia, bo były one popularne w Stanach Zjednoczonych, w Polsce nie były znane, ale dzisiaj są już takim najpopularniejszym narzędziem do mówienia Ewangelii.
No właśnie tę książeczkę, na pierwszą książeczkę, co była używana, Cztery prawa duchowego życia, było przetłumaczone przez Polaka, który mieszka tutaj w Krakowie i on, nawet z nim byłem wczoraj, tutaj w tym miejscu, gdzie siedzimy teraz. On jest docentem, profesorem i wydaje doktoraty, także jego znajomość języka polskiego była bardzo dobra i angielskiego też. I on przetłumaczył te cztery prawa duchowego życia i ksiądz Blachnicki już słyszał świadectwo i słyszał, jak ja wiele razy dawałem świadectwo w Krakowie i potem na KUL-u. I on zgodził się, żeby ta grupa przyszła i jak widział chyba te cztery prawa duchowego życia, był bardzo zadowolony, bo on zrozumiał doskonale.
Że zbawienie jest z łaski Boga przez naszej wiary. Łaski przychodzą od Boga, łaska przychodzi od Boga, ale wiara przychodzi od nas. I każdy może uwierzyć.
Chciałam jeszcze zapytać o to, jak poznał Pan swoją żonę, ponieważ wiemy, że jest Polką.
No to też jest, ja uważam, że Bóg to też zaaranżował. Ja w czasach stanu wojennym interesowałem się, co się dzieje w Polsce i był taki jeden człowiek, co współpracował z Kornelem Morawieckim i też byłem w kontakcie z Kornelem Morawieckim w Chicago i jego taki dyrektor, kapitanem tutaj w Krakowie, to pisał listy do mnie i ja prosiłem go, żeby wysłał do mnie książkę, co Lech Wałęsa napisał po polsku. I on mówi, że moja siostra przyjeżdża na 2 miesiące do Ameryki i ona ci poda tę książkę. No właśnie, to była moja żona. Spotkaliśmy się i to była sobota wolna, ona była wolna, ja byłem wolny i po prostu przez cały dzień rozmawialiśmy, jeździliśmy po całej Chicago i poznaliśmy tak fakt, że ona była animatorka w oazie i że ja współpracowałem z księdzem Blachnickim, który ona tylko słyszała o nim, ale i to był taki początek, i że ona przypominała, że ona się sama nawróciła na oazie i mieliśmy już dużo wspólnego między sobą i w ciągu następny miesiąc zaczęliśmy tak interesować się, być razem zawsze nienormalnie, tak, i to była taka sytuacja.
Piękna historia. Mam jeszcze takie jedno pytanie. Jakie miałby Pan dzisiaj przesłanie dla młodych Polaków w Polsce? Co chciałby Pan dzisiaj im powiedzieć?
Żeby nie uwierzyć wszystko, co widzicie na telewizji, żeby nie uwierzyć wszystko, co nawet słuchacie na uniwersytecie, żeby uwierzyliście, szukaliście prawdy i żeby nie odeszliście o historyczne prawdy, które założyli ten kraj pod Jezusem Chrystusem i żeby patrzyliście na Kościoła tak, jak Jezus patrzył na Kościoła w Piśmie Świętym. I on sam wiele rzeczy o Kościoła powiedział, że kościoły mogą być w błędzie, Kościół może odejść, Kościół może iść w złym kierunku, ale jest prawidłowa droga do chodzenia i trzeba to poznać w Piśmie Świętym i nauczyć się samemu albo przez kogoś innego, który jest wierny do Pisma Świętego.
Pięknie. Dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę, Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję.